Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z symulatora farmy. Jest to pierwszy odcinek taki wstępny do kolejnego sezonu, do sezonu PGR, czyli sezonu siódmego. Przed chwilą nagrywałem wstęp do sezonu szóstego, teraz tutaj już do siódmego nagrywam od razu. Także dwa sezony będą prowadzone równocześnie. Będziecie mogli oglądać i jedno, i drugie, dla każdego coś dobrego, tak jak już mówiłem. Dobra, no to się zaczynamy od tego, że tutaj gramy na poziomie normalnym. Celem naszej gry tutaj nie będzie zdobycie jak największej ilości maszyn czy coś, tylko celem będzie zdobycie na przykład, załóżmy, no myślę, że 2000 albo 1000 krów. Oczywiście zaczynamy od zera. Zera krów. Tutaj mamy maszyny. Wszystkie maszyny kosztują, tak jak widzicie, 1. Oczywiście tu kilka maszyn w ogóle nigdy się nie pojawi. Niektóre maszyny mogą się nie zgadzać, jeżeli chodzi o PGR, bo one w PGR-ze na przykład nie występowały. No ale ciężko jest zachować konwencję przy ograniczonej ilości modów, tak? No i przy tym, jak one działają, bądź też nie działają. Także no parę rzeczy na pewno będzie... Co ten siewnik tu robi? Ciekawe. No, parę rzeczy na pewno może się nie zgadzać, no ale staraliśmy się jakoś to zachować. Tutaj widzę, że tutaj są nawozy i opryski, także będę musiał tutaj przenieść część maszyn obok. Dobra, zaczynamy od tego, że mamy siewnik, którego... Zresztą ja też nie będę opisywał tych maszyn, tylko mniej więcej tak przelecę tutaj po tym. Jeszcze brakuje mi tutaj paru maszyn, generalnie brakuje. Dodam je w najbliższym czasie. Myślę, że już w pierwszym odcinku, znaczy w drugim odcinku one już będą, tylko po prostu one są jeszcze nie zakupione, nie ustawione w odpowiednim miejscu. Ale niestety czasu już nie mam, żeby to zrobić, a na odcinek nagrać trzeba. Tutaj widzicie przyczepy, siewniki, nasiona. No i tutaj wszystko, opryski i nawozy, maszyny do tego. Właśnie muszę je tam przenieść pod tamtą wiatę. Tutaj prasy, brony, kultywatory, pługi, ciągniki. Oczywiście to nie są wszystkie, jeszcze są dodatkowe.
Gdzie to jest? Tutaj z 60 z dłużycą na bele. Tutaj jest Zetor z turem. Widełki. To znaczy, podpinałem wszystko, dlatego że część maszyn crashuje w momencie, kiedy się je zapnie i zapisze grę. Dlatego są poodpinane. Także tutaj zestaw do bel. Tutaj szarpak. Czy tam ścielarka, jak ktoś woli. Tutaj <laughs> paszowóz na ciężarówce Scanii. No na pewno takiego czegoś nie było, ale po prostu żaden paszowóz nie pasuje do PGR-u tutaj. No a jednak to jest w tej grze wymagane i dlatego wybrałem tutaj no, taki na ciężarówce. Zobaczymy, czy on w ogóle działa. Jeśli nie będzie działał, to się zamieni na, no nie wiem. Jakiś może znajdziemy gdzieś na internecie. Tu kolejny Zetor z turem, miejsce na kiszonkę, gnojówka, rozrzutniki. Tu jest obora. Jeszcze nie mam dodanego, co jest? Nie mam dodanego modu Map do Trigger, dlatego nie mogę otwierać drzwi, ale no w pierwszym odcinku już to będzie, także nie ma problemu. Widzicie beczki. O, kojce dla cielaków. No, tu podejrzewam, że się tutaj sprzedaje słomę, bo to mi tak wygląda jak sprzedawanie słomy, także no, generalnie sezon według mnie zapowiada się ciekawie. No, zobaczymy. I teraz tak, jeżeli chodzi o zapotrzebowanie maszyn, dlaczego są ceny po 1? Ceny są po 1 dlatego, że wiadomo, w PGR-ze wszystkiego było dużo, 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 ciągników była masa. Niektóre gospodarstwa miały pewnie około 30-40 ciągników, może więcej nawet, bo to jest naprawdę masa tego. Nas tutaj gra nie gra aż tylu, no ale nie wiadomo nigdy, ilu nas tu będzie na serwerze, dlatego traktorów jest tyle, a nie więcej. Maszyn. No oczywiście wszystko jest po jeden, także w każdej chwili, jeżeli ktoś dojdzie nowy czy coś, zawsze znajdzie się dla niego coś do roboty, zawsze można dokupić szybko. Zawsze ten $1 to możemy stracić. A celem gry są krowy, czyli po prostu cały hajs, który będziemy mieli, pójdzie na krowy, tak? Nie będzie z tym właśnie problemu, że będzie to kolidowało. Bo gdybyśmy mieli kupować i maszyny, i krowy za realne pieniądze, czyli tam odpowiednie ceny, no to wtedy byśmy mieli problem, żebyśmy nie ukończyli po prostu celu naszej gry.
Tu jeszcze kilka maszyn jest takich, co ceny są niepozmieniane, na przykład tam lawetta była jedna HW, czy tam widełki do BL na przykład, to tutaj też jest niezmieniona cena. No ale to już trudno. No także brakuje nam tutaj sieczkarni i brakuje nam kosiarek oraz przetrząsarek do trawy. No niby niedużo, tak 3 maszynki brakuje nam, ale to wszystko będzie. Nie ma problemu, także zapraszam do komentowania i do oglądania przyszłych odcinków. Mam nadzieję, że się wszystko będzie podobać. Także tymczasem Wam dziękuję i trzymajcie się. Cześć.